Drewniane wybicie z desek za około sześćdziesiąt złotych. Siemano, z tej strony Oskar Macuk i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pełnowymiarowe, takie drewniane wybicie z desek za około sześćdziesiąt złotych. Tak, dobrze słyszeliście, sześćdziesiąt złotych, bo bardzo o to prosiliście, żebym pokazał Wam wybicie, jak zrobić tanie. Bo oczywiście jest dużo poradników, jak robić super wybicia za osiemset tysiąc złotych, ale właśnie po to ja robię tego typu rzeczy, więc jeżeli Ci się to podoba, pamiętaj, żeby zostawić komentarz, napisać, że chcesz więcej tego typu filmów, jakie byś chciał filmy, jakie rzeczy żebym robił. Subskrypcja, dzwoneczek, to nieważne. To wybicie kosztuje tyle, dlatego że jest po pierwsze zrobione z desek, efektywnego sposobu, a więc ja nie będę Wam przedłużał i zapraszam do tego, jak zaczynamy budowę. Zanim przejdziemy do budowy, przechodzimy do tego, że to miejsce, które tutaj jest, czyli cały ten dojazd, jak widzicie, tutaj od tego momentu, tu gdzie jest gruz, tu gdzie jest pod sam quarter, musimy wyrównać. Jak widzicie, najpierw wyciągnąłem tutaj ziemię i zrobiłem to nie bez powodu przed budowaniem kickera. Poziom zero to jest taki poziom, jak ja tutaj zrobiłem, czyli dokładnie taki sam poziom, jak tutaj jest z wjazdu z płaskości, czyli jakby od tego poziomu, z którego się jedzie. Jestem w stanie postawić belkę pionową, dzięki której będę wiedział dokładnie, jakiej wysokiej wysokości powinienem mieć kicker. Bo o ile ja wiem, że ja chcę mieć kicker, który będzie miał metr dziewięćdziesiąt, nawet do dwóch metrów, o tyle gdybym nie wiedział, jakiej wysokości jest lądowanie, ustawiłem belkę, która ma metr osiemdziesiąt wysokości, dzięki czemu jestem sobie w stanie mniej więcej zwizualizować, jak to wybicie będzie wyglądało. I z wyliczeń wychodzi mi, że profil tego koła, z którego to będzie, będzie miał średnicę dwa metry sześćdziesiąt centymetrów, co zaraz Wam pokażę, jak można przełożyć na projekt.
A więc zaczynamy przerysowanie tego wybicia. Pierwsze co, jak wiemy z projektu, dolna noga, czyli ta, która będzie leżała przy ziemi, powinna mieć dwa metry czterdzieści pięć centymetrów, a tabelka pionowa metr osiemdziesiąt, tak jak zakładaliśmy w projekcie. I wiemy też, że profil koła, z którego będziemy wycinać wybicie, to jest dwa metry sześćdziesiąt centymetrów. Dlatego biorę sobie sznurek, który będzie miał właśnie dwa sześćdziesiąt i zaczepiam go tutaj w miejscu, gdzie ten kicker nam się będzie zaczynał na ziemi. Kiedy zaznaczyłem sobie róg tego wybicia, czyli tam, gdzie będzie w ziemi, biorę sobie tą linkę na dwa sześćdziesiąt i przykładam do ziemi prostopadle. Odpinam sobie ten temat tutaj, pyk. I zobaczcie, jadę, jadę, jadę i tu po piachu rysuję, tak jak mnie prowadzi linka, profil tego wybicia. I zobaczcie, wszystko się zgadza, bo kończy się praktycznie w tym miejscu, gdzie sobie to przyłożyłem. Możecie użyć do niego dowolnych desek, które macie. Mogą być krótsze, mogą być dłuższe, bo zobaczcie, co ja sobie teraz robię. Biorę sobie tą deskę, bo wiem, jak ten profil będzie przechodził i teraz tak, kładę sobie jedną deskę tutaj, nawet troszkę bardziej tak. Drugą deskę sobie wezmę tą, tutaj, o, w ten sposób. Tutaj sobie to złączę. Teraz to, co zaznaczałem wcześniej na piasku, markerem. Jak widzicie, wybicie jest skończone i wyszło naprawdę całkiem fajnie, mimo że zostało zrobione tak naprawdę ze ścinek. Ale mimo wszystko naprawdę to jest wszystko sztywne, fajne. Zobaczcie, jak się tu oprę, to tak naprawdę mógłbym już potem przejechać na rowerze. Bardzo fajne rozwiązanie i zdecydowanie będę z niego stosował. A wy mi właśnie dajcie znać, czy uważacie, że lepiej byłoby zainwestować tam, nie wiem, pięćset sześćset złotych w wybicie, czy lepiej zrobić takie tańsze i na przykład mieć więcej możliwości do skakania. Jak widzicie, wstawiłem to wybicie, zmierzyłem tutaj na górze metr, wszystko się fajnie zgadza. Tutaj zrobiłem takie przejście, które jak widzicie jest przy ziemi i jest praktycznie równiutko z poziomem ziemi, że wchodzi, o, dzięki czemu wjazd będzie płynny. No i oczywiście sprawdziłem za pomocą kątomierza tutaj na górze, czy kąt się zgadza wyjściowy, sześćdziesiąt pięć stopni. Muszę wyciąć tutaj otwór, żeby go wstawić, bo zawsze jak jest troszkę wkopane, to jest troszkę stabilniejsze.
Po wycięciu otworu biorę się na wstawianie kickera. Muszę go wstępnie sobie położyć, zobaczyć jak jest, sprawdzić, czy wymiary się zgadzają. Jak widzicie, jest prawie idealnie na środku. Tutaj też sobie sprawdzę, czy wjazdy aby na pewno mi się zgadzają równiutko. Jak widzicie, kicker stoi całkiem prosto, więc teraz tutaj muszę jeszcze ten element, gdzie to był początek, zasypać, żeby to wszystko stało sztywno. Pamiętajcie, że przy zasypywaniu takich konstrukcji warto sobie wsadzić tutaj w te miejsca, gdzie drewno się spotyka z ziemią, cegły lub też jakieś kamienie. To bardzo fajnie usztywni całą konstrukcję. Po ustawieniu konstrukcji będziemy musieli przymocować deski, najzwyklejsze deski, takie jak widzicie. I to, co jest ważne, będziemy używać tutaj, wkręty są zwykłe, ale chodzi o to, że są z podkładkami. Ponieważ są z podkładkami, one nie będą powodowały, że te deski będą pękały, bo gdybym używał same deski, to one by się tak rozchodziły, więc polecam. Podkładki są mega tanie, mega dobrze robią robotę. Położyłem deski i jak widać, wybicie naprawdę stoi bardzo sztywno. Wszystko jest płynne, nic się nie trzęsie. I co jest najważniejsze, jest to zrobione bardzo niskim kosztem. Ja oczywiście przed skakaniem położę sobie na to jeszcze tę płytę taką M F P dwanaście milimetrów niebieską, ponieważ chcę, żeby to fajnie wyglądało. Oczywiście mógłbym pomalować te deski, ale już mam płytę, więc ją sobie położę. Ponieważ jak zobaczycie sobie to wybicie, to zauważycie, że to lądowanie, które tu jest, jest jakby nie po środku wybicia. Czyli rzuca, jak widzicie, krzywo. Co znaczy, że tą część lądowania musimy troszkę dobudować. Ostatnią rzeczą, która została do zrobienia, jest wstawienie tutaj płaskiej półki, dzięki czemu po pierwsze w momencie, kiedy nie dolecimy, będziemy mogli o to zahaczyć, po drugie będziemy sobie robili, mogli na tym na przednim i na tylnym kole tapy, po trzecie będziemy mieli zablokowaną tą ziemię, żeby nam się tu z tyłu nie osypywała, bo jak widzicie, tutaj to wszystko jest luźne. No i wreszcie dotarliśmy do tego momentu, kiedy można powiedzieć, że można stestować hopę. Ona jeszcze nie jest co prawda skończona, ale już jest taka, że można ją polecieć, bo troszkę stuningowałem lądowanie, zresztą sami zobaczycie. Więc ja wchodzę na górę, bo muszę obczaić, jaka jest prędkość i w ogóle czy to się wszystko da polecieć. Jeżeli się da, no to będziemy działać dalej, więc zapraszam już na górę.
Powiem Wam, że pierwszy test to jest zawsze taki hardkorowy temat, więc lecimy. Pyk, uu. Dobra. Pyk. Tutaj. Uhu. Uhu. Jezu, jak stromo. O ja. <laughs> Muszę. Lecimy. Ogień w gaźniku. Uhu. Pyk. Ju. Lecimy. Juhu. Lecimy. Juhu. Yeah. Lecimy. Juhu. Lecimy. Juhu. Pyk, na rozgrzeweczkę. Ju. Skarko. Ju. Juhu. A więc chyba czas podsumować nasz najtańszy kicker, jaki w ogóle kiedykolwiek zbudowałem. A jest to wybicie spajna, wszystko wyszło naprawdę bardzo fajnie. Jak widzicie, tutaj na lądowanie położyłem tą matę i oczywiście ci, którzy powiedzą, że ona jest brzydka i w ogóle, tu jest piach, inaczej się nie da po tym jeździć. Na dywanach nie będę jeździł, bo one są słabe, że jak się wywracam, to mimo że skręcić kostkę, potem się ześliznę, nic się nie stanie. Jakby kwestie estetyczne zostawmy poza tematem, bo do tego przejdziemy, jak już skończymy budować. A więc hopa wyszła jak najbardziej fajnie. Dajcie mi znać, czy właśnie Wam się podobało to tanie rozwiązanie, czy nie. A już w następnym odcinku będziemy przebudowywać ten kicker, bo jak widzicie, ten kicker jest za mały, zdecydowanie za mały do tej prędkości, która jest teraz z tej hopy, a to jak się uleży i nie będzie błota, to będzie jeszcze mega, mega szybciej. Więc będę tu budował kicker, który będzie miał około metr sześćdziesiąt, metr siedemdziesiąt wysokości i sześćdziesiąt stopni, czyli taki najprostszy, najzwyklejszy kicker, mały do treningu, czyli taki pewnie jak chcecie. Jeżeli chcecie, żebym krok po kroku Wam pokazał, tak samo jak tutaj, razem z podanymi wymiarami, z wszystkim, z ilością rzeczy, napiszcie kicker w komentarzu, ja będę wtedy wiedział. Oczywiście będziemy tutaj dobudować większe lądowanie i co jest ważniejsze, zaczynamy znowu budowę pump tracka, ale to nie będzie kopanie garbów, tylko robimy linię powrotną i tam na powrotce tego, czego jeszcze nie robiliśmy, możemy to robić, a możemy to robić dlatego, że ziemia troszkę się uleżała, teraz jest prędkość, muszę tylko te krzaki usunąć, więc będzie dużo, dużo rzeczy. A z tego, że jest lockdown, wszyscy mamy czas, żeby budować, więc zapraszam Was i widzimy się już w następnym odcinku. Oczywiście subskrypcja, dzwoneczek, łapek w górę, kciuk i spoko. Elo.